No nie wywalaj mnie! Znowu muszę się cofać.
Warto zostać dlatego.
Skurwisko. Coś się tobie faszystą.
<laughs>
I co, pewnie, że nie prosto do dziury. Dobra, teraz jak nie robię Hole in One, to wywalam komputer przez okno.
Na przykład
No niestety.
to jest tak, tak rage'ujesz też w Rocket League'u, a mówisz, że w Fall Guys jest większy rage.
No.
No a później takie rzeczy robisz, na przykład w Rocket League'u też.
No, tylko że w Rocket League'u, kurde, nie, wszyscy mi nie zabierają power-upów. Aha. Okazało się, że powiększenie mojego rozmiaru sprawiło, że nie mogę podnieść power-upu.
Właśnie teraz mam zgliczowane, teraz mam tak od góry wysoko widok.
Aha, czyli jak już wpadnę, to to się w ogóle nie liczy. Dobra, jedziemy przez środek. Wróciłem do początku.
Aha, bo się spada.
Co? Jak ja mam się z tego wykaraskać?
Już mówiłem psycholu, że wygrasz. To mam zgliczowane, czy co? No nie wiem, mi pokazuje, że mam -1.
Co?
Pewnie zupdate'uję po tej rundzie.
To. Aha, bo -2, no właśnie, to jest przecież lepiej niż -1. Rage. Rage był?
To cześć.
No. To psycholog. Psycholog. Halo, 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 halo. Halo. Czy teraz możemy oglądać ten filmik? No nie. No to jest Antonio Rudiger is the world's best defender.